Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i witam Was na pierwszym Q and A, tak praktycznie w moim życiu, bo ja e, nigdy Q and A nie robiłem, to nie jest...
Nie, e, robiliśmy kiedyś, co kłamiesz.
E, oczywiście, ale ja nigdy nie byłem prowadzącym, robiliśmy z Kacprem Q and A, nigdy ja...
Nie, u, u ciebie na chacie też było.
Kiedy?
Było, na kanapie tak samo.
Było.
Nie, nie było nigdy Q and A.
Jak nie było?
Było!
Jak?
Było, tak, było.
było.
Się już sam
Q and A? Nie było Q and A, a w każdym razie Agatka, ty jesteś chyba w tym lepsza, tak mi się wydaje.
Jestem specjalistką, u nas w teamie tylko takie nagrywaliśmy.
Tak. To, to jest najprostsze, mi się wydaje, co da się nagrać na YouTubie, ale w moim przypadku to nie jest takie proste, bo ja nie jestem cywilizowanym człowiekiem, dlatego jakbyś ty mogła prowadzić ten odcinek, to byłoby mi super. Pod spodem jest Masza, tutaj pod stolikiem siedzi, która będzie zadawała nam e, pytanka. Ja mam nadzieję, że te pytanka nie będą jakieś, jakieś mocne.
Będą.
Ale zanim przejdziesz dalej, wiedz, że do miliona zostało nam mniej niż trzydzieści trzy tysiące subskrypcji. Dlatego upewnij się, że kliknąłeś już czerwony przycisk na dole i stał on się on szary.
No dobra, no to lecimy z pierwszym pytankiem. Zadawaj.
Ile zarabiacie na YouTubie?
Nic.
Nic.
Ja tak troszeczkę, ale to...
Ale ja to dlaczego kłamiesz, że nic nie zarabiasz?
A tak, zarabiam.
Ja mogę się przyznać, ja zaraz się przyznam, ale Jaszczurka, ty się przyznaj, ile zarabiasz?
Ale ile? Zależy różnie.
Miesięcznie ile zarabiasz?
Zależy, ja...
Za ostatni miesiąc.
Ale ja za mało nagrywam, to się nie da stwierdzić.
Ale takich rzeczy się nie mówi.
Da się stwierdzić, masz szacunkowe przychody.
Da się stwierdzić.
Za krótko nagrywam.
Jeżeli nie odpowiesz, odpowiem, odpowiem za ciebie. Możesz zaniżyć kwotę, ja nie będę tego negować.
Mogę zaniżyć?
Możesz zaniżyć, no.
No to trzy koła.
Przedział powiedz.
Nie, musisz troszeczkę podwyższyć, bo...
Trzy tysiące.
Za bardzo zaniżyć.
Zaniżył i to bardzo, bardzo, No
No to pięć zarabiam.
dobrze, dobrze, powiedzmy, że, że nie...
Tak pięćdziesiąt procent zaniżył.
Powiedzmy, że siedem. No dobra.
Powiedzmy, że jest blisko, dobra. Agatka, ty dużo na YouTubie nie zarabiasz, nie?
Nie, nie, ja nie jestem youtuberką, jestem instagramerką.
O, oni, jeżeli już zarabiają, to bardziej ze współpracy, jakieś promo, a ja no, nie wiem, nie wiem.
Dobra.
Tak, Odjąć koszty, no to no nie wiem.
Ty nie wiesz, jak zarabiasz.
Dużo.
Powiedz ogólnie, ile z wyświetleń zarabiasz, tak? Takie jest pytanie.
Znaczy z wyświetleń, no jeżeli miałbym same wyświetlenia, e, powiedzieć, to to jest ponad sto dwadzieścia sto trzydzieści tysięcy ponad.
Same wyświetlenia
Z samych wyświetleń.
That is rich.
No także około powyżej stu trzydziestu tysięcy, ale wiadomo, dochodzą do, do tego koszty na filmy, koszty, to, to nie da się tego obliczyć.
Okej.
Może być, może być dwadzieścia tysięcy do
Wchodzi na zero.
Ja wychodzę na minusie w ogóle, ja na minusie.
przodu, może być pięćdziesiąt tysięcy do przodu miesięcznie.
Ja też do tego dochodzę, utrzymanie mnie.
Tak, utrzymanie jej jest bardzo drogie.
No to to już w ogóle jest na minusie.
Jak już jesteśmy przy Jaszczurze, to...
Dobra, no dawaj, to Jaszczurka pytanka.
E, czy Jaszczur wróci na kanał?
Nie.
Czy Jaszczur wróci na kanał? Ja tego szczerze, to jest taki śmieć, że ja go nie chcę na kanale.
Kan wróci na kanał, ale kanalizacyjny.
Szczerze, zdrajca, frajer.
Nie mam mnie.
Fałszywy ogólnie, kłamie.
Nie lubimy go.
Jest fałszywy w ogóle, jak nas, jak go tutaj nie ma, gada na nas. Nie rozumiem w ogóle, dlaczego on tutaj siedzi.
I do tego zaczął nagrywać TikToki, podwójne zło.
Ale, ale robi nam wyświetlenia, więc ludzie go lubią, więc dlatego tu musi siedzieć.
Ale nie, nie wróci na...
Bo dużo je.
Ale, ale Wiola, to był żart, a ty mówisz na serio.
Wygląda jak atomówka.
A to był żart.
Tak, to był żart, w sensie, że nie wróci na kanał. No jest z nami na kanale, a ty mówisz na serio, że jest śmieciem.
A.
Ty naprawdę go tak nienawidzisz?
Gdzie tego Ale
Właśnie, zadaj pytanie z y, Jaszczurem, czy jest w związku.
Kto, co?
Czy Jaszczur ma dziewczynę? To na pewno to pytanie było.
Ma!
Ma,
Ma!
Ma, ma.
ale nie mnie.
Wiole ma!
Ale nie mnie.
Wiole ma!
Patrzcie, włoski kolorowe, atomówki się dopasowały.
Nie ma mnie. Ma inną kobietę.
Teletubisie.
Mam, tak.
Ma, ma, in, ma inną dziewczynę, zdradza Wiolkę, także w życiu e, prawdziwym.
Mam dobrą dupę.
Nie zdradza mnie, ponieważ ze mną nie jest.
Uuu. Ej, dziewczyna, a nie dupę.
Mam dobrą dupę, patrzcie.
A propos dziewczyn, jak się poznałeś z Fagatą?
To może ona niech opowie, ona zawsze lubi to opowiadać.
Bardzo, ro... Bardzo romantyczna historia. Ja, jako typowa Grażyna, poszłam sobie raz na solarium, jak codziennie.
Ale je, e, tu, tu, tu chcę zaznaczyć, że ja również do solarium nie chodzę, poszedłem, bo chciałem po prostu raz spróbować.
Mhm.
<laughs> Akurat.
Naprawdę, chciałem raz spróbować.
Mhm.
No.
I e, pani mi tam nie chce, podała jakby złą kabinę i ja wchodzę, otwieram, a tam kamuś, kamuś sobie na golasa.
Goły i wesoły, no.
No i po prostu jak zobaczyłam
Ale stałem...
Ale goły i zwarty i gotowy był.
jego wielkie oczy świecące, to stwierdziłam, że oh my god.
Oh my god, od razu się rzuciła, bo tam był gotowy.
Tak, na pewno najpierw spojrzała na te oczy, no.
Zobaczyła, o kamerzysta, ty jesteś bogaty?
Ale ona nie wiedziała, że to ja jestem ogólnie, nie?
Tak, no.
Zobaczyłam
No, no
Na pewno nie
Monster Dick.
nie
wiedziała.
Ale
wiedziała, widziałaś?
Zobaczyłam Monster Dick.
kłamiesz.
Czemu nie ma Kariny?
E, ja mam odpowiadać na to pytanie?
Tak, ty.
A kto inny?
Kto inny?
Chciałeś odpowiadać szczerze na wszystko.
E, no dobra, no...
No właśnie.
No dobra, no to odpowiadamy, no po prostu nasza relacja się zakończyła, no i Kariny już nie będzie na, na kanale. No co ja mogę tutaj powiedzieć?
No nie będzie.
Czemu się cieszysz, jak to mówisz? Coś się kończy i coś się Jesteś okropny, ja nie mogę was słuchać.
Ja się nie cieszę, po prostu... Ja się po prostu uśmiecham.
Jesteście
Nie, po prostu
Ja tam lubię
obrzydliwi.
A dlaczego obrzydliwi?
Karinkę.
On się całe życie uśmiecha.
powiem tak, jest o wiele lepiej, gdy nie ma Kariny, ponieważ Karina się tutaj myślę, że nie czuła już po prostu dobrze, komfortowo i myślę, że jest jej dobrze, kiedy ona sobie nagrywa tak naprawdę sama i to, co ona lubi i tak naprawdę i oni są tak naprawdę osobno naprawdę szczęśliwi.
Komfortowo. Tak.
Ale robiła lepsze jedzenie niż Wiola, także...
Więc no.
A to akurat fakt.
Czy Stu jest na ciebie zły?
Uuu, lecisz.
Ale na mnie czy na ciebie? Nie, ja mam ze Stuartem...
Na mnie? Mini, chyba minimalnie, bo...
Nie, jak?
Na was obydwoje, na was obydwoje.
Wy normalnie ostatnio na browarze byliście razem.
No, wódeczkę piliśmy.
Nie, ale, ale, ale ja mam dobry, ja mam dobry kontakt na przykład ze Stuartem, my się kolegujemy.
Bo po prostu ona chciała stwierdzić, kto jest lepszy z dwóch przyjaciół.
I co? I jest zły na Kamusia?
Nie, chyba nie.
A kto jest lepszy? No kto,
Przestań.
To nie jest pytanie.
no? Takie dodatkowe pytanie.
To nie jest pytanie! Pytanie będzie później.
To nie jest pytanie!
To...
Ale e, ogólnie no ta, tak to już jest, że ludzie się rozstają i czasami mają dobre kontakty, nawet jak się rozstają.
A później do siebie wracają.
A ty masz dobre czy złe?
A kiedy do niego wrócisz?
Mam dobry z nim kontakt.
Czy Wiola ma chłopaka?
Do jaszczura.
Uwa, o, jeszcze jaszczura.
Nie.
Ja nie, ja nie mam chłopaka. I ja wcale
To wszystko były
Tak.
nie chcę mieć.
Krótko mówiąc, Wiola ma chłopaka, Jaszczur ma dziewczynę, sami sobie.
pomówienia.
No powiedzcie.
No,
Nie, nie mam chłopaka.
Znaczy, znaczy inaczej.
Aktualnie nie mam chłopaka.
Znaczy inaczej, oni tak naprawdę nie wiadomo, czy są razem, bo oni flirtują, nie flirtują.
Nie byłam...
Nic nie robimy.
No, to jest takie...
Nie będę nigdy więcej już z jaszczurem, jeśli nienawidzimy, mogę tego zabić.
I nigdy nie było.
To jest, to jest taka bardzo dziwna relacja, bo niby nagrywaliśmy odcinki z
Nic nie było.
Ale to jest moje pytanie, czy to jest
tego.
Nic nie było.
twoje pytanie?
No ale ja też wiem, bo...
Ale nie, ty właśnie nie wiesz, ale ty kłamiesz!
Ale to nie jest...
Ty kłamiesz, żeby zrobić mi pod górę bezczelnie!
Wiolka, to nie jest... Wiolka, to nie jest pytanie skierowane do ciebie, tylko pytanie skierowane ogólnie do osób, które wiedzą i znają odpowiedź na to pytanie.
Ale ty... Ale...
Kręcą ze sobą,
Nie!
Wszystko to jest kłamstwo!
robią to, co wiecie, co się, co robią dorośli ludzie.
Kłamstwo! Kłamstwo!
Nie! Nie jestem
Następne pytanie!
Kłamie!
Dawaj.
Jak długo będzie daily?
Jak długo będzie daily? Dopóki... Yy, do, dopóki wszyscy nie zwariują i <laughs> nie odlecą na drugą planetę, yy, to najprawdopodobniej będą
Wszyscy nie pomrzemy.
A to już się nie stało?
daily, ale tak dla was, żebyście wiedzieli, już jest ponad chyba dwieście dni, zostało cztery miesiące, żeby pobić rekord YouTube'a.
Jesteś uzależniony od nagrywania, nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę.
Nie. Jesteś pracoholikiem, nie wiem, czy wiesz.
Jesteś chory.
Ty jak nie nagrywasz, to naprawdę on jest smutny, ma wory pod oczami, coś jest z nim nie tak, on, on w ogóle nie wie, co z nim jest w ogóle, nie?
To... On nie wie, co się z nim dzieje, on jest w innej rzeczywistości.
On wtedy nawet jak nie mamy stop i jemy obiad, to on tylko filmiki, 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 filmiki.
Czemu nie ma kamery? Czemu nie nagrywa? Daily. Daily. Daily.
Jego mózg w ogóle nie odpoczywa od tego.
Daily. Daily.
Gdzie to jest? Dlaczego my nie nagrywamy? To jest chore.
Daily.
On potem mówi, Boże, dlaczego mi sobie zrobiliście wolne? Widzicie, co mi zrobiliście?
Daily.
To jest nienormalne, serio wam mówię.
Ale musicie mnie tak upokarzać? W sensie...
Sorry.
A ty nas non stop upokarzasz!
A co ty przed chwilą robiłeś scenę temu jej?
Ja mówiłem prawdę.
Nie mówiłeś właśnie prawdy! Przestań kłamać żywe oczy!
A oni mówią prawdę.
Oni, o, czy oni mówią prawdę?
Tak, a ty nie.
A wiesz co, wiecie jak rozpa...
No ale ja muszę, ja muszę być taki zwariowany, bo inaczej nie byłbym w stanie tego udźwignąć i bym
Mogę coś powiedzieć?
Jak się próbuje
zwariował.
Ogólnie...
wyluzować?
Ogólnie wiecie, kiedy Kamuś kłamie? Bo jak się przyłapuje go na kłamstwie, to on się uśmiecha. I zawsze wtedy widać, że on kłamie. I to jest real.
Tak, możecie to stwierdzić w tym miejscu.
I tak, szczególnie możecie tutaj to zobaczyć, ale no jak macie to
No tutaj.
Po skroniach tutaj, po bokach, masz
zobaczyć, skoro no... no...
Tutaj, on zawsze się uśmiecha.
oko, to masz takie łezki, się, takie kreski się robią.
Uśmiechnij się, tak? Uśmiechnij się.
Bo to jest stary dziad i już
<laughs>
I takie
ma zmarszczki.
O, i on się uśmiecha.
kreseczki, bo jest starym dziadem i ma zmarszczki, dlatego to łatwo zdiagnozować.
I on jak kłamie...
Tak, dlatego stary dziad się właśnie uśmiecha. Dobra, następne pytanie.
Ile macie lat? Pytanie do wszystkich.
Ja nie mogę odpowiedzieć, to ci od razu mówię, nie mogę odpowiedzieć, bo...
Zakłamane daily.
Bo jestem stary.
<laughs>
Nie dlatego, że jestem stary.
Ale, ale przedział, przedział.
Powiem wam, że ma bliżej do czterdziestu.
Przedział mogę powiedzieć od dwudziestu pięciu do trzydziestu.
Nie.
Tobie już bliżej niż dalej, nie?
Tak.
No otóż nie.
No to co to jest za różnica, czy powiesz, czy już nie?
No to jest oszustwo.
No przyznaj się, że masz dwadzieścia dziewięć.
trzydzieści.
Pięć.
trzydzieści pięć.
trzydzieści. Nie, no nie mogę się przyznać, ile mam. Dobra, Agata?
No ile mam lat?
No dwadzieścia. Ty?
I osiemnaście.
osiemnaście, ty?
dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć. Nie, no tak.
Naprawdę?
Serio?
No, dwadzieścia
Nie.
dwadzieścia lat.
jeden.
Nie masz dwadzieścia jeden.
Mam.
Masz dwadzieścia jeden?
No jestem dziewięć dziewięć.
O, to ma dwadzieścia jeden.
No, no to ma dwadzieścia jeden. Ty, Wiolka?
szesnaście.
No dobra, tak serio?
<laughs> dwadzieścia.
dwadzieścia. Ty, dredziarz, masz dwadzieścia. Ty kłamiesz, masz, masz dziewiętnaście lat.
Masz dziewiętnaście jeszcze.
No dobrze, dziewiętnaście.
Nastolatek.
A tam ile?
czternaście.
Dobra, ile masz? dwadzieścia.
To jest czternastoletni Adaś.
dwadzieścia.
Tak sobie żartuję.
Czyli, czyli praktycznie wszyscy tutaj mamy powyżej dwudziestu, ale...
Powyżej osiemnastki jesteś już sławny.
Ty masz powyżej czterdziestu.
No, pe...
Mam dziewiętnaście lat i jestem z tym dobrze.
Możemy pić alkohol!
Razem mamy powyżej czterdziestu.
Wow.
Aha.
Co?
A czemu się mnie nikt nie zapytał?
Aha, no dobra.
Bardzo.
A kim ty jesteś, żebyśmy się ciebie pytali?
A co dalej?
Ty masz się dać pytania.
<laughs>
Proszę, następne pytanie.
Masza ma też dwadzieścia.
Nie, mam dziewiętnaście. Czy męczy go sława?
E, kto chce odpowiedzieć?
Ja, ja nie jestem sławny.
Mnie nie. Ja lubię to.
Ja się nie czuję sławna.
Ale tylko on jest w sumie sławny.
I ja nie czuję tak naprawdę jakoś różnicy.
No tak.
E, tak szczerze, e, męczyłoby mnie to, gdybym nie nosił maski, gdybym wychodził na ulicę bez maski, każdy by mnie poznawał, ze względu na to, że nie każdy mnie poznaje, no to nie jest to jakoś mega uciążliwe i mega męczące. Wiadomo, jeżeli dzieciaki stoją pod moim domem, no to jest męczące, bo trzeba do nich po prostu je odganiać stamtąd. <laughs>
Tutaj w rogu macie jego zdjęcie bez maski. Tutaj na, na pod paluszkiem.
Nie wolno.
Nie wstawi tego, nie waż się wstawić mojego zdjęcia. E, dlatego...
U mnie na Instagramie jego zdjęcie bez maski.
Dlatego pomimo, że dużo osób wie, jak ja wyglądam, pomimo, że dużo osób wie, jak ja wyglądam, to i tak czy siak nie są w stanie mnie rozpoznać na ulicy, po prostu przechodzą obojętnie i ja...
Bo nie są przyzwyczajeni.
Bo się zestarzał.
Bo on ma skaryfikację.
Przyzwyczajeni do jego widoku.
Dobra, ale e, Jaszczurka, tak skrupulatnie, męczy cię sława czy nie?
Ja wychodzę z domu tylko w nocy, to co mi za różnica.
A ciebie?
Męczy trochę bardzo, zdjęcia męczą.
Ale lubisz.
Lubię, ale męczy.
Lubisz.
Ja nie czuję się sławna, ale...
A ciebie? Ale jak ty masz siedemset koła na Instagramie, się nie czujesz sławna, weź tutaj już nie udawaj, Agata.
Nie no, mi sprawia, mi sprawia przyjemność. Ja lubię poznawać moich widzów i mnie to nie męczy.
Ja właśnie lubię, jak ludzie podchodzą do mnie po zdjęcia, mi w ogóle nie przeszkadza. Tak naprawdę, gdyby nie Kamuś, że każe
Tak, bior...
Dobra, dobra, dopiero nic nie podchodzi, to
odganiać osoby, mi to w ogóle by nie przeszkadzało. Ja w ogóle lubię, ja to lubię.
Tak. Akurat to, akurat to wiem, że to jest na sto procent prawda, bo ona zawsze yy, lubiła atencję.
Wszystkie zdjęcie. No ja jestem taką, więc mi w ogóle to nie przeszkadza, mi to sprawia przyjemność.
E, ty, dredziarz, lubisz?
W sensie sława, że jestem sławny i że wow, zdjęcie, wow, ale fajnie, popularny.
No tak.
Nie, to jest takie okej. Bardziej męczy mnie to, że poznałem tą sławę od podszewki, od tej drugiej strony, która nie jest zbyt ciekawa i jest
W sensie?
No od zaplecza.
mega średnia.
Britney Spears po prostu.
Od zaplecza.
Że, że co, że tu?
Nie, ogólnie.
Madonna.
Świat internetu.
My cię męczymy.
Co?
Tak chciałeś, to chciałeś
Męczą go.
Dobra, Adaś, męczy cię sława?
Ludzie. Ludzie, jacy są w internecie i wszystko.
Nie, ja kocham widzów, kocham fanów i nie jestem w tym jakoś długo, ale mnie nie męczy.
Dobra, chyba...
Planujecie nowych członków składu?
Nowych członków? Ja nie planuję, jeżeli coś, to, to, to po prostu...
Wystarczająco jest już członków, ale członkinie by się przydały.
E, tak, jeżeli po prostu coś się dzieje, to, to to jest, są spontaniczne akcje, to nie jest coś, że my planujemy, mówimy wow, musi to być i musimy to zrealizować, nie, po prostu...
Musi ktoś chyba chciałeś powiedzieć, bo jest pytanie o członków.
E, co? Dobra, w każdym razie wracając do pytania, no to musi się dziać spontanicznie, jeżeli widzimy, że ktoś jest spoko i będzie do nas pasować, bo z nami naprawdę jest ciężko wytrzymać, w sensie tu każdy jest troszeczkę napnięty i każdy ma coś z głową, mniej lub więcej.
Nie tylko troszeczkę.
Normalne osoby tutaj tak powiedzmy nie wytrzymają, co nie? Muszą się do nas dopasować, żeby tutaj wytrzymać.
Tak, wydaje mi się, że to nie jest... Tu jest psychiatryk, tak? Jakby tak delikatnie powiedzieć.
Tak.
E, jesteśmy psychiatryków, którym trzeba po prostu wytrzymać, trzeba się dobrze czuć.
Ma...
E, także nie chcemy tutaj nikogo na siłę brać i go męczyć. Wszystkim się podoba po prostu. Czasami każdemu odpieprza, ale to wszędzie tak jest.
Ale my jakoś wytrzymujemy my ze sobą, tak? Jeżeli ktoś nie wytrzymał, no to już go nie ma.
Jest spoko.
Czy jesteś zagatą dla fejmu?
Czy ja jestem z Agatą dla fejmu?
Czy ty jesteś
Chyba na odwrót.
Chyba na odwrót.
Tak, ja jestem z Agatą tylko i wyłącznie dla lajków, yy, subskrypcji, yy, ale czekaj, bo...
Ja też, mo też mogę trochę lajków i
ale, ale Dobra, wypieprzaj! Agata ogólnie ma sto trzydzieści cztery tysiące... Ile ty masz? sto trzydzieści cztery?
Ja chcę
Ile ty masz?
Do lajków chcę.
Kanał Jaszczur,
Więc nie mógłbym być z nią dla fejmu, bo... No bo to by się nie kalkulowało mi. Chyba, czy kalkulowało mi się?
Nie, nie kalkulowałoby ci się.
Muszę to przeliczyć.
Ja nie jestem z komuś.
Nie chcesz zostać...
Tak, w ogóle.
Dobra, zostaw! Wypieprzaj z łapami.
Kochasz widzów?
Widzów? E, czy kocham? E, Kochać nie kocham?
Znaczy, czy...
Lubię widzów? Nawet mógłbym powiedzieć, że niektórych nie lubię, bo są za bardzo natarczywi, albo za bardzo chamscy, albo za bardzo niedorozwinięci.
A tych, co, których lubisz?
Ale są widzowie, których darzę sympatią i którzy są fajni.
Powiedziałeś, że są niedorozwinięci?
Tak, niedorozwinięci, dokładnie. To, to jest normalne stwierdzenie. I ja się nie boję o tym mówić, bo ni, y, większość...
To czemu im to robisz?
Ale co? O, ale o czym ty masz problem?
No bo jak ich kochasz, to dlaczego każesz, żeby patrzyli, jak ten glonojad się do ciebie przytula, mimo że oni go nie chcą?
Ja
Ale- ale- Ale yy, Wiolka...
Bo większość ludzi nie chce jej. Nie masz dla nich szacunku, przyznaj.
Nie, nie mogę po prostu decydować. Właśnie dlatego nie lubię ich, bo nie mają prawa decydować o moim życiu prywatnym. Ja lubię tylko tych, którzy de- y, po prostu dają mi wolną wolę. I decydowanie o swoim losie.
Ale to dobrze, ale życie prywatne, a to, że jeszcze oni muszą patrzeć na kanale, że ona jest, to jest co innego.
Nieprawda.
Co innego jakbyś e, życie prywatne, o, żebyś był z nią, ale ona nie byłaby na kanale.
Nieprawda. Dobra, ale jakie pytanie było w ogóle, czy jestem zagatą dla fejmu, a wy to rozbudowujecie?
Nie ma co się-
Czy chcecie jakieś nowe zwierzątko?
Pieska.
Mamy dwa.
Ja poproszę pieska.
Tak, będzie piesek.
Ale mamy dwa po kolei.
A dwa to jest kto?
Małpa i jaszczur.
Nie.
Tak, będzie piesek.
Będzie piesek, jeszcze go namówimy na pieska.
Myślałem, że to jest świnia i Wiola, ale nieważne.
Właśnie, mamy trzy, jeszcze świnia jest, zapomniałem o niej.
Ja nie chcę, e, mamy za dużo zwierząt, ona by chciała, ale...
Ale będzie, no przecież mi obiecałeś.
Ja ci obiecałem.
A, właśnie, nie to, że coś, ale tylko ci tak przypomnę, że ja zwierzaka też mam.
Tak. A właśnie, ma królika.
A ja mam uczulenie <coughs> na króliki, tak.
Ale to jest królik karzeł, więc on musi tu.
Ale z królika jest taki pasztet, ja coś o tym
A, właśnie, właśnie. Co do królika, e, mama e, Adama podała e, rosołek, powiedziała, że z kurką.
Taki dobry rosołek był.
A się okazało, że z królika. Nie chcieliście widzieć miny Wioli.
Ale wiecie...
Wszystko zszamała, wszyściutko.
Nieprawda!
Wszystko.
Nie zjadłam tego!
Tak,
I kłamiesz, dwa kęsy tylko zjadłam tego.
I powiedziałaś, że bardzo dobre.
I nagle powiedzieli mi, że to jest królik, no bo to było w rosole, więc ja nie czułam tego.
I to- ale co powiedziałaś? Ale co powiedziałaś, że jest bardzo dobre?
I że jest dobre, powiedziałam po pierwsze.
Powiedziałaś bardzo dobre.
Królika jest zajebista.
Powiedziałaś bardzo dobre.
Nie, a ja nienawidzę tego. Jak to zaczęłam, to już dalej tego, ros- jak się o tym dowiedziałam, to już tego rosołu więcej nie zjadłam.
Jezu, ale naprawdę.
I już nigdy u ciebie nic nie zjem.
Tak, a mięso, a mięso
Jeśli chodzi o mięso.
A w futerku z króliczka to lubi chodzić.
zajadasz, wiesz co? Jesteś taką hipokrytką, bo mięso normalnie jesz.
Tak mięso, ale ja z królika to nie zjem. No akurat z królika nie
No,
Ale mięso z królika jest
zjem.
hipokrytką jesteś.
najlepiej wchłanialne i na, dla dzieci jest też najlepsze.
Dobra, skończmy w temat!
Dobrze jej powiedziałaś, dobrze, dobrze.
Do kamerzysty. Czy Agata też prywatnie jest dla ciebie taka niedobra?
Prywatnie jesteś dla mnie niedobra?
Jest dla ciebie niedobra prywatnie.
Ona go bije.
Jakby miała mu coś zrobić zaraz.
Nie chcę odpowiadać na to pytanie. O, no właśnie.
W końcu prawdę powiedziałeś.
Czy Wiola poza kamerami też jest taka głośna?
O!
Jeszcze bardziej! Jeszcze bardziej!
Nie ma wtedy żadnych hamulców.
Ona nie ma żadnych hamulców na kamerach. Ja ją, przysięgam wam, że ją stopuję jak się da.
Wiola jest psychiczna.
Ona by tak darła mordę, że po prostu bębenki by. Adam, Adam e, prosił mnie o prezent na urodziny.
Ja jestem
Ja mówię, jaki chcesz, Adam, prezent na urodziny? On mówi, stopery. Stopery, komplet.
Ale dobra, ale ty to wykorzystujesz.
Ale wiesz,
często jest idź, powiedz Wioli, że już wszystkich obudziła i to często wykorzystujesz. Że
Ale wiecie, co jest najlepsze? że, oni mnie, że oni mnie prowokują, żebym nie darła
Tak, tak, trzeba-
No na tak.
mordę, bo ja jestem bardzo szybko się denerwuję. I jak ja się denerwuję, to ja się wydzieram i to
Jeszcze sama mówi, że drze mordę.
denerwuje bez
potwornie.
To, to jest
I o, a oni jeszcze prowokują, i oni wiedzą, że jak ja się denerwuję, to ja drę mordę. I oni jeszcze prowokują mnie do tego, żebym ja darła mordę, więc ja nie rozumiem.
Wiola. Wiola, ale ty sama...
Atuty.
Ja lubię sobie patrzeć mordę i tyle, no i koniec tematu.
Planujesz nowe auto albo sprzedać A M G?
E, nowe auto? Nie, w sensie spoko A M G, A M G spoko.
Nie, B M W
Nie, B M W, Jaszczur, przysięgam wam.
Mieliśmy B M W i to był najlepszy samochód, jaki był.
Nie, to był najgorszy, to było najgorsze auto, jakim kiedykolwiek Obrzyd...
Nie udawaj.
Nie.
Było super fajnie się
Audi, Mercedes, Jaguar, e, Ferrari, Lamborghini.
Nie.
Skoda.
Nie, B M W.
Skoda.
Nie, no
To jest skrót od będziesz mieć wypadek.
Nie, to jest Yy,
Nie, przyznaję.
Mocny wóz.
Wygodne.
Bardzo mocny wóz.
Ale przyznaję, że jak miał to B M W...
Bardzo wygodne.
Bardzo Mocne, yy, wypasione.
Mocno wygodne.
O.
Ale przyznaję, że jak Przyznaję, że jak Kamuś miał B M W, to strasznie na nie narzekał.
Nie, nie.
Ciągle tylko e, wytyczał i wytykał ich błędy.
Prawda.
Tak, to prawda, bo ja też sama chciałam.
Najgorsze auto, jakie kiedykolwiek jechałem, jest zacofane technologicznie, jeżeli chodzi o kokpit.
Po co kłamiesz mnie na złość? Po co tak?
No i współpraca z B M W.
Ale-
Kłamiesz mi na złość.
Nie, nie chcę nawet od was współpracy B M W. <laughs> Nie chcę, idźcie z tym dziadostwem.
Ja Ja chcę B M W, współpracę.
Do fabryki z powrotem. Fanatycy mnie zabiją, nie? Ale nie lubię.
Następne pytanie.
Kto jest najbardziej denerwującym członkiem ekipy?
No Wiola.
E, Wiola.
No, jak drę mordę.
A to dlaczego zasnął w ogóle?
Dobra, to...
No ja, bo ja non stop drę mordę. Bo ja muszę się wyżyć i ja ich denerwuję tym, że drę mordę.
Ale to chyba wszyscy,
Wyżyj się na jaszczurze.
Oj.
wszyscy jednogłośnie jesteśmy, wszyscy w stanie jesteśmy jednogłośnie stwierdzić, że Wiola jest najbardziej denerwująca.
Ja się na tobie wyżywam. Ale ja też to wiem, że jestem najbardziej. Bo mnie też denerwuje, że ja się denerwuję, no i...
No mówiłem, że sama się denerwuje.
Sama powiedziała, że sama się denerwuje.
sama siebie denerwuje.
No tak.
Czy drama z Markiem nadal trwa?
Nie było żadnej dramy, po prostu.
Czemu drama?
To była wymiana zdań bardziej. Ja, ja nie uważam, że to była drama.
Takie pytanie.
E, Nie wiem, jeżeli Marek uważa inaczej, no to może się wypowiedzieć. Ja uważam, że to była po prostu wymiana zdań. E, I tyle.
Każdy po prostu powiedział to, co chciał i tyle. I skończyli temat i tylko pewne inne osoby, które nie w ogóle nie są w temacie, ale i są, W ogóle szkoda gadać, co one zrobiły, w ogóle zaczynają drążyć, no i...
No właśnie.
Chodzi ci o olejnika?
Marek, jak chcesz, to dawaj na Fame M M A.
Tak, o olejnika, który w ogóle jest chorągiewą
Pozdro.
Chcesz iść na Fame M M A?
lata.
Z Markiem?
Z Markiem chcesz iść?
A czemu nie?
Ej, no to było dobre.
Ty z Markiem? Ty z Mar... A dlaczego ty z Markiem?
No tak. No nie wiem, bo... No tak. A czemu nie? Nie? Czy nie?
Na randkę?
Włodarze, tutaj walka piękna.
No Fame M A.
Aha.
Dredziasty.
Znaczy, ja nie wiem, ja się w to nie wtrącam.
Ej, nie, cicho, bo to było następne pytanie.
Chcesz? To było następne pytanie?
No to dalej od
No.
No to dawaj następne pytanie, no.
razu mów na następne pytanie.
Ktoś z was zawalczy na Fame M M A?
No to już właśnie może.
No dobra, no to...
Ja bym mógł zawalczyć z Mareczkiem.
A, a dlaczego z Markiem?
No to wyzwij go tutaj w tym filmie.
Czemu z nim? No jakaś drama, tak? Była czy nie? Było coś?
No nie, nie było żadnej dramy.
No to dawaj!
Ty chyba szukasz, ty szukasz pretekstu.
Ale dalej wyzwij go!
Dawaj, wy, dawaj, teraz masz okazję.
Nie.
Dobra, oficjalnie y, dredziarz wyzywa Marka na Fame
Wyzywasz Marka na F M A?
Tak,
M M A.
No
oficjalnie, no.
Ale powiedz to, powiedz to swoimi słowami.
co to nie, nie pójdę. Nie podejdę.
Marek tego nie podejmie?
O, ale on tego się nie podejmie, bo on się boi, to co?
Ale nie o to chodzi.
Może nie, że on się boi, on po prostu nie chce. On nie chce się bić,
Marek, pokaż, że masz
Ja
moim zdaniem.
coś w
To nie jest dla
nie wiem, ja nie,
spodniach.
niego.
ja, ja nie wiem, czy on...
On po prostu, bicie się nie jest dla niego i tyle.
Chcesz czy nie?
Moim zdaniem nawet jakby umiał, to on by po prostu nie chciał.
Ale on i tak tego nie przyjmie, to ja, ja to
Chcesz nie?
Nie.
mówię tak, wiecie czemu ja to tak mówię?
Dobra, Adam, dobra, skończmy ten temat, nieważne.
Bo on tego nie przyjął.
Adam, ty y, chciałbyś kogoś wyzwać? Ja wiem, żebyś kogoś chciał wyzwać.
Nie chcę, nikogo. Przede wszystkim jestem pokojowo nastawiony i nie chcę.
Wiolę.
On chce, tylko się nie przyzna. Może potem wyciągniemy z niego tą informację.
A ja?
Adam, Adam udaje, że nie, ale... ale...
Ja nie umiem się bić po pierwsze.
Uuu, Wiola to by
I się boję
<laughs>
mogła.
bardzo każdego.
Ja chcę, ja obiecałeś
O,
Kogo, kogo?
mi.
Wiolka, Wiolka chciałaby zawalczyć na Fame M M A.
Kogo?
I możliwe, możliwe, że coś tam może mi ktoś tam szuka, tak?
Ale co, że...
No nie tak!
Proszę cię, ona jest dla mnie na trzy sekundy, to jest już... Ja naprawdę, ja nie chcę, ja chcę oczywiście mieć przeciwnika, który e, tak samo nie jest doświadczony jak ja, ale nie chcę kogoś, wiesz...
Kogo masz na strzała?
Wiola, ty się sama potykasz o własne nogi, co ty gadasz?
No.
Dobra, Jaszczurka, chciałbyś zawalczyć na Fame M M A?
Nie.
Ja? No mogę.
Możesz?
Znaczy ja już rozmawiałem z Wojtkiem, ale to nieważne.
To o ty?
O.
Ej, Michał, a jakbyś ty z, z mini Mike'iem?
To ty za moimi plecami rozmawiasz z Wojtkiem?
Ole fałszywiec.
Co?
Co?
I widzicie, ja mówiłam, on
A ty z mini Mike'iem?
Właśnie chciałbyś z Mini Mike'iem?
jest fałszywy.
Chciałbym, ale on boi się mnie.
<laughs> No nie wiem, nie wiem.
A nie jest tak?
Ty jesteś tak straszny.
Skąd tego nie wiem.
Jakby się nie bał, to by wyszedł, nie? Czy nie byłoby tak?
Mini Mike, masz tutaj wyzwanie od Większaka.
Ale to jest druga dobra walka. Jeżeli doszłoby do tej walki, to jest na pewno mocna walka. Jeżeli dojdzie do tej walki.
No, powiedz, powiedz, żebyś na to nie patrzył i byś się nie śmiał.
Właśnie, Marek! To jest na takiej samej zasadzie.
No powiedz mi, że nie.
<laughs> Ale
No powiedz mi, że nie.
Jakbyś się
Ale
Ale
nie bał, to byś
tutaj...
każdy chciałby to zobaczyć.
wyszedł, nie?
Ka no.
Kamuś, ty tutaj jesteś ogólnie szefem, masz e, znajomości w Fame M M A, może coś byś ugadał.
Polska karłów! Polska karłów! Ale to Mini Mike musi się zgodzić.
Ale ty byś mógł coś zagadać, żeby włodarze mogli zagadać do Mini Mike'a.
No ale włodarze na pewno by chcieli, tylko że musi chcieć drugi karzeł.
Muszą, muszą być dwie strony, które się zgodzą. Agata, chciałabyś?
Nie, ja dostawałam propozycję, ale odrzuciłam, bo ja jestem
Za daleko, tak, no tak.
To ja twoją...
Ja również, ja również odrzuciłem propozycję, ale nie ze względu na to, że się boję wyjść na Fame M M A, tylko po prostu uważam, że moja twarz jest troszeczkę więcej warta e, niż e, te kwoty, które oni są w stanie zaoferować, szczególnie, że jest teraz koronawirus i trochę ten rynek się rozwalił, także nie stać ich po prostu na mnie.
słaba.
Tylko za dobry hajs!
Wojtek, jak zaproponujesz mu dwa miliony, to się zgodzi.
Za dobry hajs! Nie promujemy przemocy.
Nie, sześciocyfrowa suma z jedynką z przodu i myślę, że, że wyjdę.
Nie promujemy przemocy. Nie promujemy przemocy.
Nawet bez maski.
Tak.
O! Słyszałeś, Wojtek?
Kiedy Pornstar?
Najczęściej zadawane pytanie.
<laughs> Kiedy Pornstar?
Codziennie.
Dobra, może już to, to, to znak, że musimy zakończyć te Q and A. E, ja bym chciał zrealizować płytę jak, jak najwcześniej, tylko jest o tyle problem w rynku muzycznym teraz, e, że po prostu już nawet brzydko tego nie powiem, że to się nie zwraca, tylko nawet wyświetlenia są mniejsze.
Jest problem.
Ogólnie przez COVID dużo rzeczy się rozsypało. Artyści mają problem, nikt nie gra koncertów. E, my i tak będziemy wypuszczać te, tą płytę w najbliższym czasie.
Mało osób gra. Dobra, tu chodzi o jeden kawałek, a nie o płytę. Chodzi o Pornstar, głównie Pornstar.
O Pornstar.
Tak.
Najpierw leci pierwszy mój...
Chodzi o teledysk.
Najpierw leci pierwszy mój singiel, potem leci Pornstar, więc myślę, że w przeciągu najbliższych trzech miesięcy powinniście ujrzeć Pornstara, nie chcę obiecywać.
Trzech miesięcy.
Ale mamy fajny pomysł na teledysk.
O, ja główne role.
Mamy naprawdę genialny plan.
Pornstar.
Teledysk będzie idealny. Czekajcie.
Także, jeżeli takie Q and A wam się podobało, to jest już ostatnie pytanie, to zostawcie łapeczkę w górę, żeby dać nam znak, żebyśmy robili więcej takich filmów.
Subika.
E, zostawcie suba na dole, więc jeżeli dotrwałeś do końca tego bardzo, bardzo długiego daily, to zostaw subskrypcję e, tam na dole. Coś mi e, robią z tyłu? Pewnie.
Nie.
Nie.
Dobra, e, w każdym razie zostawcie subskrypcję. No i cóż, widzimy się już w następnym filmie na tym kanale. Pa, pa!